Brawl Stars potrafi być czasami wkurzającą grą. I właśnie dlatego postanowiłem zrobić filmik o siedem wkurzających rzeczach w Brawl Stars, który właśnie teraz oglądasz. Jeszcze zanim zacznę, to możesz zostawić łapkę w górę i suba, aby nie przegapić kolejnych filmików. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Numer jeden. Wieczny brak monet. Chyba dosłownie każdemu w Brawl Stars brakuje monet. Odkąd w Brawl Stars nie ma skrzynek, możemy z łatwością ulepszać naszych zadymiarzy. Jak i również możemy kupować gadżety, star powery i wyposażenia. Również można kupować hiperładowania, które zostały dodane po usunięciu skrzynek. I brzmi to na bardzo dobrą rzecz. No, nie do końca. Odkąd każdy może ulepszyć każdego zadymiarza w każdym momencie, ludzie głównie grają z zadymiarzami z dziewiątą mocą i kupionym star powerem i gadżetem. Przez co kiedy spróbujesz zagrać jakimś zadymiarzem z niskim poziomem mocy, na przykład szóstym lub siódmym, to twoi przeciwnicy z łatwością będą mogli cię zabić. A więc kiedy chcesz zagrać jakimś zadymiarzem, to wręcz musisz go ulepszyć na minimum dziewiątą moc i jeszcze kupić mu star power i gadżet. Przez co praktycznie cały czas wydajemy monety. Na dodatek źródła, z których możemy pozyskać monety, to jakiś żart. Z darmowego Brawl Passa dostaje się tylko osiem tysięcy monet, co wystarczy tylko na jedno hiperładowanie. Stardropy też praktycznie nie dawałem żadnych monet, tylko punkty mocy lub emotka dla zadymiarza, którym ostatnio grałem parę miesięcy temu. A o Mega Świni to już nawet nie będę wspominał. Jeszcze masterki są spoko, ale to tak nie rozwiązuje problemu z monetami. Numer dwa. Mega Świnia, a jednak o niej wspomnę tylko w osobnym punkcie. Więc Mega Świnia dla mnie jest irytująca, ponieważ jak na miesiąc czekania, nagrody potrafią być bardzo mierne. Ponieważ w najlepszym przypadku możesz dostać z tysiąc monet. Oczywiście jest szansa, że dostaniesz Star Power lub gadżet lub nawet hiperładowanie, ale bądźmy szczerzy, szanse są na to bardzo małe i prędzej dostaniesz spray dla zadymiarza, którego nawet nie masz. Myślę, że Mega Świnia powinna dawać więcej monet i punktów mocy. Również mogliby dać jednego gwarantowanego, legendarnego Stardropa, jeżeli twój klub zapełniłby całą Mega Świnię. Numer trzy. Powrót limitowanych skinów. Tutaj bardziej moja własna opinia, ponieważ zgaduję, że jacyś ludzie lubią powrót limitowanych skinów. Wracając, nie lubię tych powrotów, ponieważ Supercell obiecała, że te skiny będą wyjątkowe. Że to nie będą zwyczajne skiny, które możesz kupić o każdej porze. Tylko takie, że albo kupisz kiedy są, albo już nigdy nie będziesz miał szansy ich zdobyć. Na szczęście, kiedy jakiś skin z poprzedniego karnetu wraca, to zazwyczaj bez emotek, przez co chociaż emotki są nadal ekskluzywne.
Niestety, ale skinami z Ligi Mocy aż tak dobrze nie ma. Na dodatek uważam, że przywrócenie skinów z Ligi Mocy dla wszystkich jest napluciem na twarz każdemu, kto na nie grindował. Ponieważ aby zdobyć skina z Ligi Mocy, najpierw trzeba było zrobić misję, na przykład wygrać sześćdziesiąt rund w Lidze Mocy, co zajmowało tak od sześciu do ośmiu godzin. Po czym kiedy wykonaliśmy tę misję, to odblokowywaliśmy możliwość kupna tego skina. Dokładnie. Po wykonaniu tej misji musieliśmy jeszcze za niego zapłacić dwadzieścia pięć tysięcy gwiezdnych punktów albo sto czterdzieści dziewięć gemów lub pięć tysięcy błysków po usunięciu gwiezdnych punktów. Ale teraz każdy te skiny może kupić, przez co nie są już aż tak bardzo wyjątkowe i wartościowe jak kiedyś. I szkoda, że Supercell zamiast zrobić te wszystkie skiny jako nowe w innych kolorach, tak jak to jest z na przykład szkarłatnym Paladynem Surge'em lub z filmowcem Buzzem, ponieważ stare skiny byłyby wciąż wyjątkowe, a gracze, którzy tych skinów nie mają, mogliby się zadowolić tymi z innymi kolorami. Nowi zadymiarze, którzy są mega O P. Czy tylko mnie to wkurza, że praktycznie każdy nowy zadymiarz, który zostaje dodany, musi być w jakiś sposób mega O P? Na przykład Larry, który dzięki Star Powerowi, protokół chronić i szybkiemu ładowaniu ulta był on praktycznie nieśmiertelny. Albo Charlie, która mogła bardzo szybko strzelać swoimi strzałami, kiedy była blisko przeciwników, plus mogła cię jeszcze zamknąć w kokonie na dziesięć sekund. Przykładów jest wiele, ale po prostu chcę powiedzieć, że prawie za każdym razem, kiedy zostaje dodany nowy zadymiarz, to gra się staje praktycznie niegrywalna. Numer pięć. Mroczne skiny z Supercell Make. Tutaj bardziej znowu moje zdanie, ale myślę, że ktoś z was może się z tym zgodzi. Dla tych, co nie wiedzą, Supercell Make to taki konkurs organizowany przez Supercella, gdzie gracze mogą stworzyć swojego skina w jakiejś tematyce. Na przykład skiny wakacyjne dla konkretnego zadymiarza, na przykład Nity. I potem inni gracze głosują na według ich najlepszego skina. I skin, co otrzyma najwięcej głosów, trafia do gry. Tak się składa, że niedawno też odbył się Supercell Make, gdzie można było zrobić skina dla Belle o dowolnej tematyce. I tak się składa, że znowu wygrał mroczny skin. I moim zdaniem to się mija z celem, ponieważ Supercell Make jest po to, aby gracze mogli wyzwolić swoją kreatywność, ale skoro wystarczy zrobić mrocznego i ponurego skina, aby wygrać, to moim zdaniem Supercell Make nie ma sensu. To nie jest jakiś hejt w stronę tych ludzi, co zrobili te skiny, bo muszę przyznać, że są naprawdę ładne i ci ludzie mają talent. Ale Supercell Make jest po to, aby do gry trafiły jakieś nietypowe i oryginalne skiny. Na przykład ten skin do Gina, który był jednym z finalistów. Jest on oryginalny, ładny i moim zdaniem powinien wygrać. Zamiast tego mrocznego samuraja Gina. Numer sześć. Randomy. Tutaj kolejna rzecz, o którą nie mogę obwiniać twórców gry, ponieważ oni oczywiście nie mają wpływu na to, jacy ludzie grają w ich grę. Ale chyba każdy z nas spotkał takiego typowego randoma, który bierze Edgara na otwartą mapę, albo podaje przeciwnikom piłkę, albo jest tam, gdzie go nie powinno być. I czasami się zastanawiasz, czy ci ludzie są prawdziwi, czy ci ludzie w ogóle mają mózg, a jeżeli tak, to czy go w ogóle używają.
Niestety, ale się tego nie dowiemy. Numer siedem. Resety pucharków. Może to nie jest jakaś rzecz, która jest bardzo wkurzająca, ale na pewno jest to irytujące, ponieważ co miesiąc tracisz małą część swoich pucharków, za co w zamian dostajesz bardzo małą ilość błysku. I szczerze to mógłbym przeżyć bez tego sto błysku co miesiąc, ponieważ przez to muszę odrabiać te pucharki, co mi zajmuje tak dobrą godzinę. Jednakże tą godzinę mógłbym poświęcić na wbijaniu jeszcze większej liczby pucharków lub na robieniu czegoś innego. A więc to by było na tyle, możesz zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli tego nie zrobiłeś, a ja się będę żegnał. Cześć.